Miło było posłuchać tych wszystkich historii. Na pewno można każdą historią się zainspirować. Każda historia jest osobnym rozwojem każdego gospodarstwa, odzwierciedleniem fantastycznych ludzi, którzy tworzą swoje marki, tworzą swoje produkty. Stres na pewno towarzyszy, ale na pewno warto go przezwyciężać, warto iść do przodu, warto mierzyć się z własnymi siłami. Tylko obracając się jakby wśród najlepszych, możemy dojść naprawdę wysoko. Możemy się inspirować ich pomysłami, ich ambicjami. Tu przyjeżdżają sami wartościowi ludzie, sami superproducenci, którzy wiedzą, czego chcą od życia, wiedzą, że warto produkować tą zdrową żywność, warto połowę tego talerza przeznaczać właśnie na warzywa i owoce, szczególnie dla naszych dzieci. Nasze córki są bardzo zadowolone, kibicują nam, wiele nam pomagają. Myślę, że bez nich nie zaszlibyśmy tak daleko, jak, jak zaszliśmy. Jesteśmy dumni z tego, że nasze córki nas wspierają. One rosną z naszą marką i wiemy, że to właśnie w nich tkwi przyszłość truskawki od rolnika. To na pewno cieszy człowieka, że, że właśnie, że to wszystko jest razem, że jest rodzinnie, że można liczyć na siebie, że wspierają się razem. To jest bardzo ważne. Zapraszamy serdecznie na najbliższy sezon truskawkowy dwa tysiące dwudziesty piąty. Szukajcie lokalnych plantacji, gdzie możecie znaleźć świeże owoce. Szukajcie takich wysp, gdzie można kupić prosto od producenta. Zapraszamy serdecznie. Czekamy na Was.